Jan Urban w Legii Warszawa. Czy ten powrót jest możliwy i co ten ruch oznacza z perspektywy klubu z Łazienkowskiej? Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Natomiast spodziewałem się, że część osób może napisać pod tym materiałem 365 dni o Legii Warszawa. Natomiast co zrobić, kiedy są fajne tematy i wypada to po prostu skomentować? A więc zacznijmy od samego początku. Użytkownik na Twitterze, Basko Scout, napisał, że jest to możliwe, że powrót Jana Urbana do Legii Warszawa jest bardzo realny i wydaje mi się, że wypada mu wierzyć, ponieważ on jako pierwszy poinformował jeszcze kilka dni temu, że do Legii wraca Michał Żewłakow. Jak doskonale wiemy, klub z Łazienkowskiej wkrótce potwierdził te doniesienia. Generalnie obracamy się wokół takiego tematu powrotów, czyli wracamy do takich ustawień fabrycznych, do tego, co funkcjonowało, czyli Michał Żewłakow jako człowiek na szczycie tego pionu sportowego Legii Warszawa, plus Jan Urban, który przecież pracował przy Łazienkowskiej w rozgrywkach 12-13. No i ten jego pobyt został spuentowany Mistrzostwem Polski, a także Pucharem Polski. Generalnie mówimy o szkoleniowcu, wobec którego chyba nikt nie ma złego słowa. Mówi się o nim, że to jest taki człowiek idealny od atmosfery, od chemii, który potrafi zarządzić doskonale składem. Natomiast wydaje mi się, że ta lista atutów Jana Urbana i tak jest zbyt krótka i mało się o tym trenerze mówi w kontekście takim, jaki to jest fachowiec i ile wyciska z Górnika Zabrze. Dziś pogadamy sobie troszkę, czy faktycznie ta kandydatura ma sens. Jednocześnie jak może wyglądać przyszłość Legii Warszawa, no bo bez wątpienia też cały czas wszyscy obserwatorzy się zastanawiają, czy od nowego sezonu Legia będzie szukała trenera, czy jednak na stanowisku zostanie Goncalo Feio, który jest ze Stołecznymi związany tylko do końca tego sezonu. Generalnie mówi się sporo o tym, że ten mecz z Ruchem w środę będzie absolutnie kluczowym w kontekście przyszłości Legii, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i w ogóle bycie w europejskich pucharach, i to jest fakt. Natomiast mówi się też, że ta konfrontacja z pierwszoligowcem będzie kluczowa w kontekście przyszłości Goncalo Feio. No i generalnie wydaje mi się, że jeżeli ktoś chce Goncalo Feio zwolnić, no to powinien mieć już po tych kilkunastu miesiącach pracy odpowiedź. Ewentualnie można sobie pewne rzeczy jeszcze doprecyzować. Natomiast no myślę, że jeden mecz, no bo wiadomo, że formuła w Pucharze Polski jest taka, a nie inna, no ciężko na bazie jednego spotkania zadecydować, czy szkoleniowca pożegnać, czy też to jest na tyle dobry trener, że może dalej pracować. Natomiast fakty są takie, że faktycznie ten mecz z niebieskimi będzie o przyszłość Legii w Europie, ponieważ z tego klucza ligowego no praktycznie to jest niemożliwe, to znaczy moim zdaniem, wiadomo, że matematyka cały czas pozwala marzyć, natomiast mam wrażenie, że ten mecz będzie absolutnie kluczowy, no i wówczas też dowiemy się właśnie, czy Legia ewentualnie ma szansę na to, by grać w Europie w kolejnym sezonie. Natomiast jeżeli chodzi generalnie o przyszłość klubu z Łazienkowskiej, no to też nieprzypadkowo Michał Żewłakow został nowym dyrektorem sportowym, który nie będzie miał tylko wpływu na budowę kadry na nowy sezon, ale też by odpowiedzieć sobie na kluczowe pytanie, z jakim trenerem Legia podejdzie do nowego sezonu. To może być oczywiście Goncalo Feio, który no wyrobił sobie, myślę, że w europejskich pucharach już renomę, no też duża agencja menedżerska, która się opiekuje jego sprawami, więc wyobrażam sobie, że generalnie jako też portugalski trener nie będzie miał dużego problemu, żeby znaleźć jakiegoś pracodawcę. Być może w topowej lidze albo zdecydowanie lepszej niż Ekstraklasa. Natomiast jeżeli chodzi o taki nasz rynek wewnętrzny ewentualnych szkoleniowców, to poza Janem Urbanem na pewno mocnym i ciekawym kandydatem jest Jacek Magiera, Daniel Myśliwiec czy też Aleksander Vuković, który po zakończeniu tego sezonu rozstanie się z Piastem Gliwice. Natomiast co może dać Jan Urban obecnej Legii, bo mam wrażenie, że to jest taki trener, który kapitalnie potrafi zarządzać zasobami ludzkimi, dba o dobre relacje w szatni i to jakby słychać, jak się rozmawia z zawodnikami Górnika Zabrze. Natomiast jeszcze jest jedna bardzo ważna cecha, być może na pierwszy rzut oka niedostrzegalna, więc rozwijanie zawodników i wpływ na to, że Górnik no, dość dużo zarabia na swoich piłkarzach. Tak generalnie wygląda ta lista piłkarzy, którzy odeszli z Górnika za duże pieniądze, za kadencję Jana Urbana, a więc od wiosny 2023 posortowałem sobie tak od najdroższego piłkarza, więc no to jest blisko 3 miliony euro, które zarobił Górnik na Lawrencie Enalim. Na pewno to też jest Szymon Włodarczyk, który się rozwinął nieprawdopodobnie w jednym sezonie za kadencji Jana Urbana i odszedł do Sturmu Graz. To też jest sprzedaż Daisuke Yokoty, który trafił do Ligi Belgijskiej, Krzysztof Kubica, Dariusz Stalmach, Alassana Manech, to są też te transfery, ci zawodnicy, których pamiętamy jeszcze sprzed dwóch sezonów, którzy odeszli po rozgrywkach 2021-2022. Dalej to na pewno jest Richard Jensen, Bartosz Nowak, który trafił do Rakowa Częstochowa, no to był też na pewno wtedy hitowy transfer, taki wewnętrzny w Ekstraklasie. Całkiem dawno też odszedł do Ligi Węgierskiej Damian Rasak, to też jest Adrian Gryszkiewicz, Norbert Wojtuszek, który się wypromował i teraz naprawdę gra solidnie w Jagiellonii Białystok, czy jeszcze wcześniej Przemysław Wiśniewski. Ten ostatni co prawda odszedł za darmo, ponieważ wygasł mu kontrakt. Natomiast widzimy to jak na dłoni, że generalnie nie było z tym problemu, że Górnik promował zawodników przy jednak dosyć ograniczonych środkach. No wiadomo, że to nie jest Lech Poznań, Raków Częstochowa czy w końcu Legia Warszawa, gdzie te środki i możliwości są zdecydowanie większe. No i ten klub ma zdecydowanie większą renomę, więc wydaje mi się, tak przekładając jakby tę sytuację z Górnika na Legię, gdzie te narzędzia będą zdecydowanie większe i Legia funkcjonuje na wyższym poziomie, mając odpowiednią pozycję na europejskim rynku, że Jan Urban tym bardziej się sprawdzi nie tylko jako szkoleniowiec, ale też człowiek, który rozwija, no i też dostarczy do Legii grube miliony. To oczywiście jest gdybologia, no bo zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o kadrę Legii na nowy sezon, jak to sobie to wszystko poukłada Michał Żewłakow z nowym trenerem albo z Goncalo Feio, no bo to też nie jest jakby jasne, że dojdzie do tego porozumienia na linii Jan Urban Legia Warszawa, chociaż jak podaje Piotr Koźmiński z portalu goal.pl, no tam już doszło ponoć do takiego konkretnego porozumienia, do rozmów, no i wkrótce być może się to wszystko zmaterializuje. No z tego, co ja słyszałem, udało mi się dowiedzieć, no to na dniach usłyszymy jakiś komunikat albo w prawo, albo w lewo, natomiast też nie chcę konkretnie spekulować. Natomiast jeżeli chodzi o obecny Górnik Zabrze i tę kadencję już drugą Jana Urbana, to też warto powiedzieć, że tutaj jest nieprawdopodobna ciągłość pracy, ponieważ jak sobie spojrzymy na trenerów, którzy obecnie pracują w Ekstraklasie, to tylko, jak w tej chwili zresztą widzicie, Z trenerów, którzy się mogą poszczycić takim dłuższym stażem, nieprzerwanym przede wszystkim stażem, pracując właśnie w klubie ekstraklasowym, no to może się tylko pochwalić tym Aleksander Vuković, który, tak jak powiedziałem, rozstanie się z Piastem pod koniec tego sezonu. On pracuje od października 22, Jan Urban od kwietnia 23. To też jest na pewno Rafał Górak czy Tomasz Tułacz, natomiast doskonale wiemy, że jakby no większość tej przygody zarówno trenera Góraka, jak i trenera Tułacza, to jakby dotyczyła nie rozgrywek ekstraklasy, ale niższych klas rozgrywkowych. Natomiast tak czy jak mówimy tutaj o trenerze, który ma gigantyczną gdzieś taką ciągłość pracy, bo to nie jest tylko ta długa przygoda w Górniku Zabrze. Wcześniej też rozgrywki 21-22 właśnie za sterami ekipy z Zabrza. W CV także praca w Lechu Poznań, w Śląsku Wrocław, no i oczywiście jeszcze w Legii Warszawa. No już od tego czasu minęło jakby kilkanaście lat, natomiast wydaje mi się, że teraz Jan Urban jest zdecydowanie lepszym trenerem, spokojniejszym trenerem, natomiast pytanie takie dosyć poważne brzmi następująco. Czy Jan Urban poradziłby sobie w grze na kilku frontach, ponieważ wydaje mi się, że wówczas w tej jego pierwszej przygodzie w Legii no właśnie tym poległ i co ciekawe też paradoks jakby sytuacji jest taki, że decydował o przyszłości Jana Urbana wówczas Michał Żewłakow, a więc człowiek, który ponownie może Urbana zatrudnić. Wówczas oczywiście Żewłakow, jak doskonale pamiętamy, zatrudnił Henninga Berga, bo to był grudzień 2013 roku. Wówczas Legia wyglądała dobrze w lidze, natomiast fatalnie w Europie. Wydaje mi się, że gdzieś no, z uwagi na tę historię no, Jan Urban wyleciał i zastanawiam się, czy teraz szkoleniowiec Górnika, jeszcze szkoleniowiec Górnika sobie z tym ewentualnie poradzi. No, oczywiście wiele będzie zależało od tego meczu Legii Warszawa z Ruchem Chorzów, czy w ogóle Legia będzie miała szansę grać w europejskich pucharach. Natomiast no, z perspektywy klubu z Łazienkowskiej to jest absolutnie kluczowe, no bo wiadomo, że priorytetem jest liga, natomiast od dobrych kilku lat no, jest ta ciągłość gry w europejskich pucharach, no i z pewnością Legia nie chce tego przerwać, chce dalej osiągać dobre wyniki w europejskich pucharach. Bez wątpienia obecnie Jan Urban jest jednym z ciekawszych szkoleniowców, jeżeli faktycznie rozstanie się z Górnikiem, ponieważ ten jego kontrakt obowiązuje tylko do końca tego sezonu i gdyby ktoś mnie zapytał, jaką ja przyszłość widzę przed Legią, przed Janem Urbanem, no to tutaj widzę dwie drogi. Po pierwsze, albo się dogadać z Goncalo Feio, bo nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że dwóch inteligentnych gości, jakim jest Michał Żewłakow, a także Goncalo Feio, nie byli w stanie się dogadać. Nawet jeżeli doszliby do takiego zdania, że tam w tym duecie chemii nie ma, no to po prostu by się rozstali i wówczas Legia mogłaby zatrudnić Jana Urbana, albo na przykład Jacka Magierę, albo na przykład Aleksandra Vukovicia. Natomiast drugi wątek, drugi scenariusz jest taki, że Jan Urban byłby idealnym kandydatem na selekcjonera kadry. Tak mi się wydaje, zresztą no nie tylko chyba mi, bo od dobrych kilku miesięcy już się o tym mówi, że jeżeli szukalibyśmy jakiegoś zastępcy Michała Probierza, to właśnie trzeba było patrzeć w kierunku Zabrza. Natomiast z drugiej strony też nie wiemy, czy do tej zmiany ewentualnie dojdzie, no bo też wszystko jest powiązane. To jest system takich naczyń powiązanych, bo doskonale wiem, że Michała Probierza nie zwolni Cezary Kulesza, który z kolei walczy o drugą kadencję w PZPN-ie, więc też zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. No generalnie to jest dosyć trudna, burzliwa i wielowątkowa dyskusja. Natomiast gdyby ktoś mnie zapytał dzisiaj, na przykład kibic Legii, jaką ja przyszłość widzę przed Legią, to przede wszystkim dogadać się z Goncalo Feio, bo cały czas wierzę, że ten sezon, mimo tego, że jest w lidze stracony, to jeszcze można wykręcić fajny wynik w Pucharze Polski, czyli sięgając po tytuł triumf właśnie w tych rozgrywkach, plus zrobić coś szalonego, coś niespodziewanego z Chelsea, a więc na przykład urwać tutaj punkty faworytowi i na przykład wypromować któregoś z zawodników, a potem go sprzedać za konkretną kasę. No zobaczymy w ogóle, jak będzie, jeżeli chodzi o te najbliższe tygodnie w wykonaniu Legii. No teraz też w ogóle będzie ciekawy mecz, bo Legia jedzie do Zabrza na konfrontację z Górnikiem. No i domyślam się, że jakby takim tematem głównym tej konfrontacji będzie osoba Jana Urbana i jego ewentualna przyszłość. Dajcie znać, jaką wy przyszłość widzicie dla Legii, dla Jana Urbana i czy waszym zdaniem takie przenosiny miałoby sens. Jednocześnie jak Górnik by sobie poradził, bo też widziałem wpisy kibiców Górnika Zabrze, że troszkę się boją o tę przyszłość, widząc gdzieś analogię do tej sytuacji z Adamem Nawałką, który oczywiście odchodził z Górnika w takiej glorii i chwale, obejmował reprezentację Polski, natomiast pamiętamy, jak dosyć szybko się ten spadek w wykonaniu Zabrzan zmaterializował, no i wydaje mi się, że też no, istnieje uzasadniona obawa, ponieważ Jan Urban to nie jest tylko taki trener, który ustawi taktykę i mówi do zawodników, żeby sobie grali, tylko ma duży wpływ na piłkarzy, na to, jak to wszystko wygląda, no i gdzieś generalnie jest w stanie tym wszystkim zarządzić. Wydaje mi się, że to jest taka modelowa praca, która się obroniła, no i pytanie, czy ją obroni w mocniejszym klubie, w klubie z większymi wymaganiami, jakim bez wątpienia jest Legia Warszawa. Dajcie znać, jak to wszystko widzicie. Kanał 365 dni o piłce. Bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Zachęcam oczywiście do łapek pod tym materiałem, do subskrypcji kanału, no i też wpadajcie na mój sklep sklep.365dniopilce.pl. Bardzo dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.